Cała Polska walczy z koronawirusem. Kampania społeczna. Często myj ręce, używając wody i mydła. Kiedy kichasz lub kaszlesz, zakrywaj usta i nos. Będąc poza domem, zachowaj najlepiej 2 metry odległości od innych. Do apelu dołączają się firma Madonis, producent środków pod marką Nutka i Septicol, Biovena Health, producent aerozolu Stoprix do dezynfekcji rąk i powierzchni, Shipcenter.pl, wysyłaj przesyłki kurierskie online albo otwórz swój punkt. Firma Technonikol, producent systemów pokryć dachowych. Firma Suflidowo, producent jaj marki Żółte z Natury. ZCB Owczary, producent wysokiej jakości ceramiki budowlanej. Firma Sowul & Sowul, dobre nasiona wysiejesz z przyjemnością. Firma Akpil, producent maszyn rolniczych oraz marka Tysfeld, producent materiałów spawalniczych. Firma Joniec, producent nowoczesnych ogrodzeń. Wooder.com, sklep oferujący pełną gamę drewnianych elementów architektury ogrodowej. Firma Bean, dystrybutor alkomatu Alcofind AF35 Premium. Walutomat, największa platforma wymiany walut w Polsce. Weinert Meble, lider wśród polskich producentów mebli, oferujący meble dopracowane w każdym detalu. Pupil Prime Quality, naturalnie polska karma. 2x3 SA, producent rozwiązań Bezpieczna Przestrzeń. Kampania wspiera finansowo Fundację Się Pomaga, która prowadzi zbiórkę dla szpitali.